Panna i Koziorożec to zodiakalna drużyna do zadań specjalnych. Jedno wszystko analizuje, drugie planuje z wyprzedzeniem. To para, która na randkę przynosi notatkę, listę celów i długopis. Oboje są praktyczni, konkretni i czasem aż za bardzo przyziemni. Spontaniczne szaleństwa? Raczej nie dziś. Ale za to stabilność, lojalność i wspólne dążenie do celów to ich mocna strona. Panna lubi porządek i szczegóły, koziorożec strukturę i ambicje. Razem mogą stworzyć związek jak dobrze zaprojektowany budynek. Niekoniecznie kolorowy, ale solidny i odporny na wstrząsy. Czasem mogą wpaść w tryb praca, obowiązki, plan i zapomnieć, że są też uczucia, ale wystarczy odrobina czułości i może nie będzie fajerwerków, ale za to ciepło i z zaufaniem. To para, która nie krzyczy zobaczcie nas, tylko po cichu buduje naprawdę coś trwałego. A to już sukces w zodiakalnym świecie. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, napisz do mnie.